Hej widzowie, dzisiaj nagrywamy Murder Mystery. Coś się zbugowało i na spawnie jestem niewinny. Więc wygram to. Nie przegram. No, ale tutaj jest tajna kryjówka Kacpra. Jakbyście nie wiedzieli. Subskrybujcie jednej osoby. Żartuję, subskrybujcie Kacpi Game. <laughs> Dobra. <clears throat> Dzisiaj zjemy pizzę. Nie no, a patrzcie, co ja tu mam. Nic. No. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Czekajcie. Nie no, tak dzisiaj to tak naprawdę rysujemy. I jeżeli nie wiecie, to możecie, to inni potrafią robić piękne obrazki. No i w ogóle. Więc wiecie, co robić. Jeżeli chcecie mieć taką idealną gwiazdkę, a pani nauczycielka akurat wam taką każę, no to patrzcie to. Robicie najpierw to, wklejacie. Robicie tak. Robicie tak. No i robicie tak. Nie no, taka seria. Dzisiaj miałem wam dawno, dawno temu wziąć tą kolejną teorię. Dzisiaj wam robię kolejną teorię. Znaczy parę sekretów wam pokażę, bo to jest dużo obrazków moich, ale wy nie zwracacie uwagi w ogóle. O, na to nie patrzcie, to jest ohydne. Znaczy nie podoba mi się te zdjęcia, które robiłem, te lepsze są.
Otwieramy za pomocą Painta. I patrzcie, ten obrazek jest, ale uwaga. Uwaga, co wam tutaj pasuje? Macie 5 sekund, aby zastanowienie się. No nie, a więc tak, patrzcie to. Tutaj jest kuchnia. Wy nie zwracaliście na to uwagę, tutaj jest kuchnia. Ja jestem uśmiechnięty, tego też nie zwracaliście. Mój pies jest uśmiechnięty, tego też nie zwracaliście. Mój pies jest przestraszony, też tego nie. Ja jestem bardzo pomarszczony, też tego nie widzieliście. Nie. Tu nic nie ma sekretnego, oprócz tego ucha. No. Dalej.
Dajcie mi coś do picia.
O kurde, nie, nie, weź. Kurde, zapisałem.
Mareczek ci już nie pomoże, księżniczko.
Tutaj, a. To nie musicie patrzeć. O, to, no. Tu chyba już nic nie muszę mówić, ponieważ tutaj są skrzydła i napis wielki Głogowice. Ale co tutaj jest? Mogę wam to pokazać.
Kończymy obstawianie.
Czekajcie, już wam to pokażę.
Kończymy obstawianie. Kończymy. No more bets. Już dziękuję.
Czekajcie. Już wam to pokażę. Czekajcie chwilę.
Chwileczkę, ale już koniec.
Ja chcę się Nie dotykaj mnie, ty wiesz, kim ja jestem? Ja utrzymuję to.
Tutaj jest subskrybuj! Nie, <laughs> nie no, ale te skrzydła. To. Teraz i ta, no jak to się nazywa? No wiesz. No.
Drugie. Tu też nie wiem, czy zauważyliście, ale ja też to miałem wcześniej na bo profilowym YouTubie.
Piśmy się.
No i zobaczcie. Pierwsze było to. Chyba tego nie zauważyliście. Drugie były te wiosy, że one są takie te, a tutaj krzywo pomalowane jest.
Wkurzajmy się nawzajem, wtedy wszystko pójdzie gładko. Okręty mnie nie wkurwi.
Tutaj, a tego nie musicie widzieć, bo to już nie jest.
Formalnie jesteś zameldowany w Olsztynie na Andersa 41/29.
A nie musicie tego widzieć.
Mieszkają tam Ewa Nitecka i Lech Nitecki.
Bo wiecie, ja proszę, zostaw sobie like, no właśnie.
Dowodzimy Grajcar. Grajcar to panieński marki.
Nie zwróciliście na to uwagi i nie zostawiliście suba.
W Warszawie wynajmujesz mieszkanie od firmy Ampix, spółka z o.o.
Suba. Ej, ale nie ważne, bo to jestem ja.
za 6 tysięcy miesięcznie. Drogo, powiem ci, jakbym miał tyle płacić, to bym kupił.
Akurat. No i taka ciekawostka jest tu, że tu nie ma zębów. Tutaj na dole nie ma zębów. Właśnie to mnie zwróci uwagę na moje te. Drugie. Macie na przykład takie coś jak widzieliście kiedyś to? K.
Nie wiem, kto to jest. Przeurywek sprzeda baterię.
Literka K. Ona jest kozak. Już wam mówię dlaczego. Bo K to jest jak moje imię Kuba. Bo tak się nazywam. A na drugiej mam Kacper. Więc to jest idealne. A drugie Team K. Jakby dodać tu Team K, to by było jak Team K.
Nie wiem, o czym pan mówi.
<laughs> Jakby dodać tu Team znaczy się.
Czyli uważasz, że jesteś bezpodstawnie zatrzymany? Tak. Dobrze, to nas pozwiesz, może dostaniesz odszkodowanie.
M, K. Drugie, nie czy zauważyliście, tu są takie, o takie coś.
Świadkiem w okolicznościach poznałeś Mariusza
To jest trójka. A co to oznacza? Zaraz wam pokażę. A tutaj, a jest tak. Oto
Mariusz K. zeznał, Że kokaina, którą zażył w nocy z 21 na 22 grudnia, kiedy
I to co nie jest zwykłe. To, czyli mój ulubiony kolor. I trzy.
W okolicach 21.
Tu już wam nic nie muszę mówić. Tego. Mam jakby pierwszy kanał, na którym nagrałem na komputerze, czyli to jest ten. Drugi to jest na sorcie, to jest bardzo nowy kanał. Kolejny to jest Games, a na Games jeszcze nic nie nagrywam, może niedługo nagram, więc czekajcie, czekajcie, aż nagram. Więc to jest potężne. W ogóle to jest, wiecie, z ciekawostek. Wow. <laughs> A, i pewnie jak patrzyliście na miniaturkę, to nie widzieliście, czy to koniec Demonixowego świata. Mogę wam to pokazać bardziej. Patrzcie. Wy też to widzicie?
Nic nie znaleźliście.
A gwiazdki, no to gwiazdki. Już wam mówię. Gwiazdki, czyli uwaga, gwiazdki. O, wszędzie tutaj. Czyli w nocy. Koniec Demonixowego świata w nocy.
Ty przypilnuj, żeby kolegi nie poniosło.
Właśnie o to mi chodziło. Jeżeli wy tego nie widzieliście, to nie jesteście moimi widzami. Widzami, nie no. Ale po prostu nie widzieliście, a ja wam teraz to wszystko pokazuję, to nie fair. <laughs> Pokażcie to też swoim przyjaciółom. Ja jeszcze chyba miałem kiedyś, albo nie, nie miałem, ale a nie, to nie patrzcie. A. Bo nie wiem, czy wiecie. W sumie to by było już na tyle, widzowie. Już 11 minut to trwa, jak widzę.
Więc no to chyba mogę się pożegnać, ale poczekajcie, intro muszę zrobić. Dobra, w kolejnym odcinku będzie intro. A na razie to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie suba i lajka. A to by było wszystko na tyle. A i napiszcie hashtag wiedziałem niektóre tajemnice, albo wiedziałem wszystkie, żebym wiedział, albo nie wiedziałem, hashtag. <laughs> No i na razie.